Witam Państwa w drugiej części tutoriala, który będzie dotyczył zaawansowanego wydruku Państwa rysunków. Jesteśmy teraz w układzie pierwszym i pierwszą rzeczą, jaką chcielibyśmy zrobić, to wstawienie wcześniej utworzonego przez nas bloku ramki. W tym celu wpisujemy polecenie wstaw. Przeglądamy w celu wyszukania wcześniej wykonanego przez nas bloku. Wybieramy go i otwieramy. Punkt wstawienia oczywiście ustawiamy jako 0, 0, 0 na każdej z osi, ponieważ tak wcześniej wybraliśmy nasz punkt bazowy. Odsyłam do wcześniejszego tutoriala, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi. W tym miejscu będzie on wstawiony, ten nasz blok, i klikamy OK. Widzimy, że nasza ramka została wstawiona w odpowiednie miejsce, dokładnie tak jak chcemy, żeby nasz rysunek wyglądał. Teraz przystępujemy do wykonania pierwszej rzutni w naszym układzie. W tym celu zmienię sobie jeszcze warstwę na warstwę rzutnię, którą wcześniej wykonałem, i przejdę do zakładki Widok. Tutaj odnajduję rzutnię i klikam na nowy. Mam tutaj kilka opcji do wyboru tworzenia nowych rzutni. Ja jednak nie skorzystam z tej opcji i kliknę anuluj. Wpiszę teraz odpowiednie polecenie. Rzutnie poprzedzone znakiem minus i kliknę Enter. Domyślnie mamy włączoną opcję dopasuj, która pozwala nam wykonać prostokątną rzutnię. Widzimy teraz, że obiekt z zakładki model został wyświetlony w naszej nowej rzutni. Zmienimy jeszcze kilka parametrów w samej warstwie rzutnie. Przejdźmy teraz do menedżera właściwości warstw i wyłączmy opcję drukowania dla obwiedni naszej rzutni. Klikamy na ikonkę drukarki i już obwiednia naszej rzutni nie będzie drukowana. Wychodzimy z menedżera właściwości. Zobaczmy teraz, jakie mamy możliwości zmiany widoku w naszej rzutni. Aby aktywować tą rzutnię, wystarczy kliknąć w jej obrębie dwukrotnie i teraz mamy dokładnie takie same możliwości modyfikacji naszego widoku jak w zakładce Model. Oczywiście jest to zoom, orbita i tym podobne. Aby wyjść z naszej rzutni, wystarczy kliknąć dwukrotnie poza jej obrębem. Po kliknięciu na obwiednię rzutni zobaczymy kilka opcji związanych właśnie z tą rzutnią, ale przede wszystkim chodzi nam o skalę rzutni, która znajduje się w tym miejscu. Tą skalę możemy dowolnie zmieniać, korzystając z listy dostępnych skal. Na przykład możemy zmienić ją na 1/2. W tym momencie nasz widok został dopasowany do skali 1/2. Oczywiście cały czas mamy możliwość modyfikowania widoku w naszej rzutni poprzez na przykład opcję nowy fragment. Wychodzimy z rzutni, klikamy na obwiednie i widzimy, że cały czas skala 1/2 pozostała bez zmian. Skasujmy teraz wykonaną przez nas rzutnię i utwórzmy nowe rzutnie, które zostały już predefiniowane. Dlatego kasujemy, wchodzimy w zakładkę widok, wybieramy nową rzutnię i możemy teraz wybrać jakąś konkretną konfigurację. Niech to będzie na przykład ta konfiguracja. Tworzymy sobie prostokąt i widzimy, że utworzone zostały trzy rzutnie. Oczywiście wszystkie zawierające model. Oczywiście nasze rzutnie możemy dowolnie skalować, tak aby skupić się na przykład na całym elemencie, bądź też na jego części. Przechodzimy teraz do wykonania troszeczkę innej rzutni na podstawie obiektu. Usuńmy teraz dwie wcześniej wykonane przez nas rzutnie. Będą to dwie najmniejsze rzutnie. Zmieńmy skalę naszej górnej rzutni na 1/2. I teraz wykonajmy okrąg na warstwie rzutnie. W tym celu wchodzimy w narzędzia główne i oczywiście wybieramy odpowiednie polecenie, czyli okrąg. Teraz przechodzimy do zakładki Widok. Tworzymy rzutnię na podstawie obiektu i wybieramy nasz okrąg. W ten prosty sposób utworzyliśmy rzutnię w naszym okręgu. Jest to bardzo przydatne, kiedy chcemy pokazać na przykład jakiś konkretny szczegół na naszym modelu. Zauważmy jednak, że cały czas tekst wymiarowania jest nieczytelny dla każdej z naszych rzutni. Co należy zrobić? Przede wszystkim należy ustalić odpowiednie skale dla naszych rzutni. W tym przypadku będzie to skala 1 do 2. Natomiast skala dla rzutni w postaci okręgu będzie troszeczkę inna. Będziemy tutaj skupiać się na konkretnym elemencie. W tym przypadku będzie to miejsce, gdzie wykonaliśmy zaokrąglenie. Dlatego musimy odpowiednio dopasować naszą skalę. To jest oczywiście w tym miejscu, dlatego musimy teraz dokładnie przybliżyć miejsce, gdzie wykonaliśmy właśnie zaokrąglenie. Zauważmy, jest to skala bliska 4 do 1, dlatego wybieramy skalę 4 do 1 i już mamy ustawioną naszą skalę dla rzutni w postaci okręgu. Jak już odpowiednio ustawimy widok, polecam zablokować nasze rzutnie. Aby uporać się z problemem, jaki stanowi zbyt mały bądź nieczytelny tekst wymiarowania, wchodzimy w zakładkę Model i teraz będziemy chcieli zmienić kilka opcji związanych z wymiarowaniem. W tym celu będziemy musieli wejść w zakładkę Opisz i wejść w menedżer styli wymiarowania i zmienić nasz bieżący styl. Teraz w zakładce Dopasowanie wybieramy skala opisu i klikamy OK. Zauważamy teraz, że nasz bieżący styl wymiarowania jest stylem opisowym. Jednak wszystkie wcześniej wykonane przez nas wymiary musimy zamienić na opisowe. W tym celu wybierzmy wyłącznie warstwę wymiar. Wpiszmy odpowiednie polecenie opis aktual. Wybierzmy nasze wszystkie wymiary i klikamy Enter. Wszystkie teraz nasze wymiary stały się wymiarami opisowymi. Teraz na końcu możemy sprawdzić, czy rzeczywiście zmiana skali obiektu opisowego wpływa na powiększenie czcionki naszego tekstu wymiarowego, czy też nie. Wykonajmy zmianę skali, jednak zauważamy, że nic się nie dzieje z naszym rysunkiem. Wybierzmy jeszcze raz wszystkie nasze wymiary, zaznaczmy je i kliknijmy na nie prawym przyciskiem myszy. Wybieramy skala obiektu opisowego i dodajemy nowe skale. Przypominam, że są to skale, które związane są z naszymi rzutniami, czyli skala 1/2 oraz skala 1/4. Klikam OK. Sprawdźmy teraz, czy zmiana skali opisu wniesie jakiś skutek podczas wyświetlania naszego modelu. Wybieram skalę 1/2 i zauważamy, że tekst wymiarowania zostaje powiększony. Tak samo w przypadku skali 1/4. Przechodzimy teraz do zakładki Układ i już teraz zauważamy, że nasz tekst wymiarowania został zwiększony i jest on zdecydowanie bardziej czytelny. Wymiarowanie możemy przeprowadzać równie dobrze w zakładce Układ. Wybierzmy sobie wymiarowanie promienia i zwymiarujmy promień zaokrąglenia dla naszego elementu. Zmieńmy jeszcze tylko warstwę, na której znalazł się ten wymiar, na warstwę wymiar.
Jak już wykonamy tą czynność, możemy dodatkowo obwiednię kołową naszej rzutni przenieść na warstwę, która zostanie wydrukowana. Dlatego wybierzmy teraz naszą rzutnię, odblokujmy ją i przenieśmy ją na odpowiednią warstwę. Niech to będzie na przykład warstwa 0. Dzięki temu zostanie utworzona obwiednia dla naszej rzutni. Możemy z powrotem ją zablokować. Teraz wystarczy wcisnąć Ctrl i P i rozpocząć drukowanie. Ja teraz dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na stronę techtutor.pl oraz do subskrypcji tego kanału. Dziękuję.